Cześć, witam Was serdecznie. Dzisiaj chciałbym Wam pokazać, jak stworzyć taki metal zardzewiały. Jak się przybliżymy tutaj, to widzimy, że część metalowa jest taka połyskująca, metaliczna, a tutaj, gdzie mamy te wżery z rdzy, to mamy tutaj pełną chropowatość. No i zobaczcie, jak to fajnie wygląda. Oczywiście dzisiaj pokażę Wam taki najprostszy, podstawowy sposób, bo te materiały można oczywiście ulepszać. Tutaj widzimy kilka takich konfiguracji właśnie. Ten materiał jest troszkę bardziej skomplikowany, ten też. Tutaj widzimy różne wżery w różnych kolorach, ale my dzisiaj skupimy się na tym podstawowym. Jeżeli chcecie sobie w szybki sposób zobaczyć, jak to jest zrobione, jak te nody wyglądają, możecie przejść sobie na astraea.com i tutaj w kategorii Blender znajdziecie zardzewiały metal materiał w Blender. No i tutaj widzicie, jak te nody wyglądają. Niemniej jednak wolałbym, żebyście ze mną zostali. Pokażę Wam po kolei, dlaczego to podłączamy i jak to działa. Dodajmy sobie więc nową kulę i przeniesiemy ją na bok. Damy sobie Shade Smooth i dodamy nowy materiał. Przechodzimy do shadingu, ustawiamy sobie tutaj okna tak, jak lubimy. No i zaczynamy oczywiście od jakiejś tekstury, która da nam te fajne właśnie takie pola, miejsca z rdzą. Moglibyśmy skorzystać na przykład z Noise Texture, ale w tym przypadku lepszym pomysłem jest zastosowanie Musgrave Texture. Łączymy sobie height z Base Color. Oczywiście widzicie, że tutaj mamy pole szare, a tutaj żółte, więc height to jest wysokość każdego z punktów, które widzimy na kuli i to jest zamieniane na kolor. No i mamy tutaj coś takiego, więc oczywiście tą naszą teksturę sobie musimy troszkę dostosować. Ja tutaj wybiorę 4D, żebym za pomocą tego pola W mógł sobie zmieniać, jak ta tekstura wygląda. Teraz zmienimy troszkę skalę, detale damy na maksa, dimension tutaj też może zmniejszymy i zobaczcie, kiedy zmniejszamy, już nam tworzy się taki fajny efekt. O, powiedzmy, na razie zostawię coś takiego. Później będziemy mogli sobie właśnie dostosowywać, ile tej rdzy chcemy. Tutaj ustawmy sobie to mniej więcej tutaj. Jak widzicie, to wszystko jest trochę taka metoda prób i błędów. Bawimy się tymi teksturami, bawimy się tymi nodami, żeby uzyskać taki efekt, jaki nas satysfakcjonuje. Zazwyczaj, kiedy tworzymy materiały proceduralne, i to są właśnie materiały proceduralne, gdzie nie używa się żadnych plików zewnętrznych, żadnych zdjęć, to będziemy chcieli tutaj podłączyć sobie jeszcze Texture Coordinate, czyli dajemy input Texture Coordinate i zazwyczaj będziemy tutaj korzystać z Object. Ok, oczywiście chcemy, żeby ta nasza rdza miała jakiś kolor, najlepiej rdzy, <laughs> więc dodajmy sobie pomiędzy converter, a następnie color ramp, wrzucamy, no i na początek musimy dodać sobie tutaj kolor rdzy, więc niech to będzie powiedzmy coś takiego, później sobie to pozmieniamy. Dodajmy jeszcze jakiś drugi kolor po to, żeby na granicach tej rdzy mieć właśnie taki kolor jaśniejszy. Zazwyczaj rdza właśnie tak wygląda, więc dodajmy sobie tutaj jeszcze plusik, zjedziemy gdzieś tutaj, no i wybierzmy coś jaśniejszego, o na przykład coś takiego. Jak widzicie, już zaczyna się nam coś takiego tworzyć.
Teraz tutaj z prawej strony będziemy mieli kolor naszego metalu, więc w zależności jaki to metal miałby być, wybierzmy może troszkę bardziej taki szary, o na przykład coś takiego. Teraz powinniśmy dodać sobie optyczne wżery, <laughs> ponieważ jeżeli rdza atakuje metal, to powoduje jego korozję, utlenianie i wtedy właśnie tutaj powstają w miejscu rdzy takie małe wgłębienia. Więc dodajmy to za pomocą bumpa. Dajemy Shift A, wektor i wybieramy bump. No i teraz wyjście z naszej color rampy chcemy wrzucić tutaj do tego bumpa. Więc łapiemy sobie kolor, dajemy do height, do wysokości i normal wrzucamy do normala. Może troszkę to lepiej tutaj dostosujmy. Tutaj jeszcze tak w roli wyjaśnienia, bo może zapytacie, czemu akurat dajemy tutaj wyjście z color rampy do tej wysokości dla naszego bumpa? Przecież tutaj też z Musgrave Texture wychodzi height i tu jest height, to może warto byłoby to połączyć bezpośrednio tutaj, bez color rampy. Z jednej strony możemy tak zrobić, ale z drugiej strony pamiętajcie, że my modyfikujemy troszkę tą teksturę, która wychodzi tutaj z Musgrave Texture, ponieważ tu zawężamy jakby te dane, które są powyżej lub poniżej jakiejś wartości. Czyli tutaj, gdzie mamy ten wskaźnik naszego metalu na 0,6, to wszystkie wartości, które są powyżej 0,6, będą już wyglądały w ten sposób, w ten metaliczny sposób. Jeżeli to byśmy zwiększyli teraz tu na maksa, to zobaczcie, że nasz metal tutaj też robi się chropowaty, ponieważ nie ma tutaj stałej wartości, tylko ma właśnie ten gradient. I dlatego wynik z naszej color rampy będzie innym wynikiem niż ten, który poprowadzimy z Musgrave Texture. Ale podłączę teraz to bezpośrednio, żeby Wam pokazać, co z tym możemy zrobić. Czyli łączę sobie height tutaj z tym heightem. No i rzeczywiście jest tak, zobaczcie, jak mówiłem, ale możemy to dostosować za pomocą kolejnej color rampy. Więc damy sobie Shift A, Converter i wybierzemy Color Ramp. Na początek jest dokładnie tak samo, bo cały czas mamy ten gradient od czarnego do białego, ale jak zjedziemy sobie białym w lewo, to zobaczcie, że z powrotem powstają nam podobne struktury metalu, które widzieliśmy w poprzednim połączeniu. Więc oczywiście w ten sposób też moglibyśmy to zrobić. Czasami może to jest też nawet lepsze połączenie, bo mamy większą precyzję nad tym, co robimy, ale wydaje mi się, że w tym przypadku nie ma takiej potrzeby, więc wrócimy do tego, co było poprzednio. No i już coś tutaj się dzieje, ale pewnie musimy dostosować sobie tą siłę, czyli strength, ponieważ jest to zdecydowanie zbyt duże. Dajmy sobie coś około 0,2 powiedzmy. Tutaj za pomocą tego inwertu możecie sobie decydować, czy to powinno być właśnie jako wżer, czy jako takie wyspy wystające na danej powierzchni. Ja to ustawię o w ten sposób.
Teraz jeszcze warto byłoby zająć się metalicznością, no bo mamy do czynienia z metalem. Ale jeżeli damy sobie tutaj metal na maksa, no to niestety wszystko robi się metaliczne, a wiemy, że rdza metaliczna nie jest. Dlatego wynik tutaj naszej color rampy też powinniśmy tutaj wrzucić do tego pola metallic. Moglibyśmy tutaj połączyć jeszcze jakieś dodatkowe nody, żeby tą metaliczność jeszcze dodatkowo sobie tutaj dostosowywać, ale wydaje mi się, że na tym etapie możemy z tego zrezygnować. Jeżeli chcecie sobie szybko się przełączać pomiędzy danymi nodami i zobaczyć, jak one wyglądają tutaj na wyjściu, to możecie sobie wcisnąć Ctrl, Shift i lewy przycisk, czyli teraz wciskam na color rampę Ctrl, Shift i lewy i automatycznie stąd poprowadzone jest wyjście tutaj do Material Output, czyli opuszczamy to, co jest z prawej strony. Dzięki temu możecie w szybki sposób sprawdzać, jaki jest wynik danego noda, no i to też często pomaga nam zobaczyć, jak dalej tutaj działać i co z tym zrobić. Jeżeli chcę zobaczyć, jak wygląda moja Musgrave Texture, to Ctrl, Shift i lewy, cyk, no i już widzę, jak ona tutaj wygląda i jaka jest różnica pomiędzy color rampą a Musgrave Texture. Dobra, to teraz klikamy na Principled BSDF i to jest nasz wynik końcowy, który jeszcze sobie troszkę dostosujemy. Ja bym chciał zmienić jeszcze, jak ta nasza color rampa się tutaj zachowuje, jakie przyjmuje tutaj dane z Musgrave Texture, dzięki czemu będę mógł sterować tym, ile rdzy mi się pokazuje, a ile mam metalu. Jak to zrobić? Jest na to wiele sposobów, ale zauważcie, że tutaj, gdzie mamy białe miejsca, to tam powstaje nam nasz metal, a tam, gdzie są czarne miejsca, to tam jest nasza rdza. No bo tak też wychodzi z kolor rampy. Tutaj, gdzie było czarne, to jest 0, czyli tutaj mamy ten kolor pomarańczowy, a tam, gdzie jest białe, to idziemy tutaj w tą stronę, w stronę jedynki. Więc jeżeli chcę decydować, jak wygląda ta nasza Musgrave Texture, to mogę tutaj dodać na przykład taki nod odpowiedzialny za jasność i za kontrast. Rozjaśnienie oczywiście spowoduje, że będziemy mieć więcej koloru białego, a to przełoży się na większą powierzchnię naszego metalu. Więc dajemy sobie Shift A, następnie kolor i wybierzemy sobie Brightness i Contrast. Możemy wrzucić sobie to tutaj pomiędzy. Włączmy nasz Principled BSDF, zobaczmy, jaka będzie różnica. No i teraz jak będę zwiększał sobie Brightness, to powinniśmy dostawać więcej tego metalu, ponieważ nasza tekstura robi się jaśniejsza. A jeżeli będziemy zwiększać kontrast, to różnica pomiędzy tymi wszystkimi kolorami powinna być taka bardziej widoczna, ponieważ te wszystkie przejścia zostają niwelowane. Tak działa kontrast, że właśnie jest mniej tego gradientu. Jeżeli kontrast bym sobie zmniejszył, to zobaczcie, że zostaje nam mniej takich stałych części tutaj tej rdzy, co w sumie wygląda chyba troszkę nawet lepiej. No i właśnie w taki bardzo prosty sposób udało nam się uzyskać ciekawy efekt zardzewiałego metalu.